Za 50 chyba złotych to ty węgla na 2 dni nie spalisz. No to policzmy to. W poprzednim TikToku mówiłem, że mój kocioł gazowy spalił gazu za 50 zł w najgorszą dobę, tą najbardziej zimną, zużywając 140 kW gazu, czyli to jest 140 kW energii cieplnej. To teraz potrzebujemy tylko dane, żeby to obliczyć. Wiemy, że 140 kWh ciepła potrzebuje budynek, no i w gazie to jest około 50 zł. Do tego potrzebujemy cenę za tonę węgla i tutaj jest różna. No, tona węgla kosztuje na OLX-ie, jak sprawdzam, 1000 zł, a kosztuje też 1500, więc nie wiem, po środku dajmy 1250, czyli kilo waży złotówkę i 25 groszy. I za 50 zł mamy 40 kilo węgla. I teraz skorzystamy z AI. Sztuczna inteligencja po prostu policzy nam. Proszę bardzo, obliczenie na szybko, elegancko policzyło. Z 40 kg węgla w kopciuchu, stary kopciuch ma sprawność około 50%, to mamy 135 kWh ciepła. Czyli co? Paląc to w kopciuchu, wytworzycie mniej ciepła niż ja byłem w stanie wytworzyć ciepła z gazu. Zakładając, że tona kosztuje 1250. Jak kupicie tonę węgla za, nie wiem, 1000 zł, no to wiadomo, więcej tego ciepła wytworzycie w tej samej kasie. Także przyjmijmy, że w starym kopciuchu, spalając ten węgiel, masz tyle samo ciepła, co ja kupując gaz. To znaczy spalając gaz w takim kotle kondensacyjnym. Także niestety, ale mając kopciucha, nie paliłbym tym węglem 2 dni. Paliłbym tyle samo, to znaczy też ogrzewałbym to przez jeden dzień ogrzewałbym ten budynek, tak? Tylko przy gazie nie trzeba nic robić, a przy węglu trzeba robić, tak? Trzeba rozpalić, trzeba tam podłożyć, dosypać i tak dalej. Jak mówimy o starym kopciuchu, można oczywiście mieć nowszy piec spalania dolnego, górnego, różne nazwy są i różna cena jest za te takie kopciuchy lepszej klasy, czyli żeby miały sprawność wyższą. Na pewno są dużo lepsze i bardziej ekonomiczne, ale są też automatycznie droższe. Sprawność jest mega ważna, no bo jak sami widzieliście tutaj nasza sztuczna inteligencja napisała Wam, ile 40 kg węgla ma w sobie energii cieplnej. O, mamy. W zależności od kaloryczności tego węgla od 250 do 290 kWh energii w paliwie, tak? To jest baza, no tyle mamy energii zawartej w tym węglu, no ale żeby odzyskać tą energię, no to spalamy to w piecu. No i stary kopciuch to jest właśnie 50%, dlatego mamy tylko połowę tej wartości tak naprawdę. O, kotły klasy piątej z podajnikiem od 75 do 85%. To jest bardzo wysoka sprawność. Tutaj na ekologiczny groszek.